Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Tu Tomasz Orłowski, a program nazywa się Uzyskaj bezpieczne odszkodowanie po wypadku. Dotyczy on uzyskiwania odszkodowań po różnego rodzaju wypadkach komunikacyjnych i innych. Dziś opowiem Wam o tym, co zapowiadałem w ostatnim odcinku, a mianowicie sytuacji, kiedy już minęło 20 lat od wypadku i była zawarta ugoda sądowa lub też pozasądowa. Ja sam prowadziłem kilka z takich spraw. Opowiem o ostatniej, którą dobrze zapamiętałem. Sprawa miała miejsce, wypadek miał miejsce w 1997 roku. Zginął małżonek w wypadku potrącony przez samochód. Żona po kilku latach wniosła pozew do sądu i uzyskała odszkodowanie dla siebie i dla dzieci. I no, czas leciał. Natomiast w 2008 roku zmieniły się przepisy, które przedłużyły okres o występowanie roszczeń z 10 lat na 20 lat. I przy okazji tego też dodano nową możliwość uzyskania odszkodowania, bardziej zadośćuczynienia. Chodzi o <clears throat> za tak zwany ból i cierpienie po stracie osoby najbliższej. W 2003 roku ta pani otrzymała te odszkodowanie, które było wypłacane za pogorszenie stanu materialnego rodziny po jego śmierci, gdyż mąż pracował co miesiąc dostawał wypłatę i też pomagał utrzymywać rodzinę. Natomiast w wyniku jego odejścia stan materialny rodziny się pogorszył. Wracając <clears throat> do tego 20-letniego okresu, który został wprowadzony w 2008 roku, sytuacja się przedstawia w ten sposób, że mogliśmy wystąpić o zadośćuczynienie wypłacane za ból i cierpienie po stracie osoby najbliższej i ten okres był liczony od daty nie wypadku, nie od 1997 roku, tylko od 2003 roku. W tym momencie dla żony udało się uzyskać kilkanaście tysięcy zadośćuczynienia i dla jej czwórki dzieci. No, była bardzo zadowolona, ponieważ nie spodziewała się po tak długim okresie otrzymania jakichkolwiek środków z tytułu wypadku, od którego minęło już te 20 lat. Więc tak jak mówiłem w ostatnim nagraniu, zawsze warto sprawdzić, czy jest możliwość uzyskania dodatkowych środków po wypadku, który wydarzył się już kilkanaście lat temu. Bardzo zapraszam Was ponownie na moje nagranie, na najbliższy odcinek i też na moją stronę internetową tomaszorlowski.eu.